Zupa będzie taka jesienna, rozgrzewająca i będzie pyszna. Masło rozgrzewasz w garnku. Jak rozgrzejesz masło, to cebula i czosnek. Chwilę przesmażamy. Chwila ma to do siebie, że szybko mija. Do garnka idzie por oraz seler naciowy. Przesmażamy i teraz marchew oraz korzeń pietruszki. Przesmażamy, ale nie przepalamy, tylko dobrze przesmażamy. Jak przesmażymy, to czas na przyprawy. Papryka wędzona, chili wędzone, liść laurowy, ziele angielskie, sól. Cała operacja tych warzyw na maśle w garnku trwała nie więcej jak dziesięć minut. Po tym czasie woda, u mnie były to dwa litry i gotujemy jakieś pół godziny. Czas wyznaczony minął. Dodajemy rybę pociętą w kostkę, siedemset gramów łososia i czterysta gramów dorsza, sos rybny oraz sos sojowy do smaku. Ryby w wywarze nie można rozgotować. Gotujemy jakieś dziesięć minut. Gdy minie pięć minut z tych dziesięciu, o których przed chwilą mówiłem, do garnka obok odlewamy trochę wywaru. dwieście gramów groszku cukrowego ląduje w zupie na pięć minut, ale dziesięć minut dla ryby, które wyznaczyliśmy, nie zmienia się. To ogólnie jest logiczne, jak chwilę się zastanowicie nad tym. A w wywarze hartujemy kwaśną śmietanę. Hartowanie śmietany na pewno trwało krócej niż pięć minut, ale wiadomo, że film to fabryka snów i czas ma tutaj pojęcie względne. Groszek doszedł po pięciu minutach, a ryba po dziesięciu. Dolaliśmy wywar ze śmietaną. Teraz dużo, dużo świeżego kopru. Mieszamy i jest finito, zupa gotowa. Zupę podajemy z keto pieczywem albo tak jak ja z makaronem koniak. Jeżeli garnek podzielimy na cztery części, to jeden talerz będzie miał sześćset kalorii, ponad pięćdziesiąt gramów białka i tylko dziesięć gramów węglowodanów. Danie to nadaje się idealnie przed treningiem, po treningu oraz na kaca. Jeżeli zastanawiasz się nad tembrem mojego głosu, to nie kwestia kaca, kwestia jesieni. Smacznego życzy pan Wilk.